Siemanko, z tej strony Mr. Slime. To mój pierwszy odcinek no, z wersji jakiejś serii, poradniki i tak dalej, i tak dalej. Ale tak ogólnie to jest mój pierwszy odcinek, filmik na YouTubie, więc no to co tam gadać, to będzie seria poradników, nie?
Takie piękne piosenki, a tutaj jakiś
Dzisiaj zrobimy sobie taki fajny napis w Microsoft Word Office. Uruchamiamy nasz program.
Oko, nie lubię oko.
A, też często będę nagrywał na Nuclear Driver 71. Dobra. No ja sobie robię takie jakieś, jak coś można, robimy odstęp, parę kratek.
Ile tak Tak, to jest piękny, piękny utwór.
Ja zrobiłem
No ale Olka musi spodoba ci się.
akurat taki odstęp. Gdy zrobimy już odstęp, wciskamy wstawienie.
Naprawdę.
Wstawianie, sorry. I tutaj mamy Word Art. Word Art. I tutaj sobie wybieramy jakieś na przykład takie, wpisujemy tekst, o, byle co możemy wpisać. Tutaj sobie na przykład wybierzemy takie coś, na przykład coś takiego.
Maćkowi to by się bardzo spodobało, bo on też tak to lubi co ja.
No to ja sobie zrobię to jeszcze raz. Word Art, tak, wpisujemy tekst, sorry, kolega dzwoni.
Nie, no co ty, 60 plus, a ja mówię, Maciek, bo myśmy się coś zgadali
Na przykład ja wpiszę sobie byle co tam sobie wpisuję, nie?
chyba o Jantar. Ja mówię, a ja mówię, ty jej nie znasz.
Czcionkę sobie można powiększyć tu, na przykład 50, 60.
A on mówi, ja mówię, ciebie na świecie nie było.
Ok. Aby zrobić fajny efekt, to sobie tutaj ustawiamy.
A on mówi, co ty opowiadasz?
Jak widzimy, nasze efekty są
Ja miałem 6 lat przecież. Ja pamiętam to.
fajnie zrobione. Tutaj możemy sobie obracać jeszcze.
Piękna ta piosenka jest.
O. No i dziękuję za oglądanie.
O, jak moja czarownica lata, ojej, do tej muzyki.
Lajkujcie, subskrybujcie i oceniajcie.